Kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4TNUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Moi drodzy, w poprzednim odcinku powiedzieliśmy w końcu Lei, że jest naszą siostrą, czyli siostrą Luke'a. Tak więc jest ciekawie. Wiemy, że musimy walczyć z Vaderem, a jak to się potoczy, zobaczymy. Tak więc, moi drodzy, na razie jesteśmy w wiosce Ewoków, czyli tych małych miśków, śmiesznych, zabawnych. No i one mają nam pokazać co nieco na swojej planecie. Tak więc, moi drodzy, jeżeli tylko ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Dla was to tylko małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. Tak więc zachęcam, moi drodzy, a teraz, nie zwlekając, zapraszam do świata Gwiezdnych Wojen. Moi drodzy, tak więc, tak jak już wspominałem, jesteśmy obecnie w wiosce Ewoków, czyli małych miśków, i zobaczymy, jak to wszystko potoczy się dalej. Lećmy, lećmy, nie zwlekajmy. Tędy czy nie tędy? Tędy. O! A tu coś jest i co? Jak ja mam to zrobić i czym ja mam to zrobić? O, ale klocuszek. Szkoda, że nie mogę go po prostu zestrzelić. No ale niestety tak to nie działa, moi drodzy. No cóż, swoją drogą w ogóle sprawdźmy. Ja bym bardzo chętnie sprawdził. Mamy trzydzieści jeden do wydania. Czyli... Czyli proszę, jesteśmy w stanie powiększyć sobie trochę żyćko. I pięknie. I o to nam wszystkim chodziło. Tutaj się troszeczkę wstrzymałem, ale dobra. To mi się podoba. Dobra, lećmy, moi drodzy, tam, gdzie nas to gra fabularnie prowadzi. Swoją drogą ta wioska jest naprawdę świetnie zrobiona.
Jab, jab. Dobra. I spójrzmy, co, jak to się wszystko potoczy, jak nam ewoki tutaj co nam pokażą.
Od tyłu, hmm? Dobry pomysł. Tylko paru strażników. Nie powinno być za ciężko.
Ojej!
Hmm. Ty tu zostań. My to załatwimy.
<laughs> Rzucili głazem zadowoleni. Oho. I przyszła cała ekipa.
O rety, schwytają ich! Rebelianckie robaki! Czekaj, wracaj! O dobroci!
Aha. Dobra, to my teraz musimy chyba zdobyć...
Biały pancerz się średnio sprawdza na leśnym księżycu, nie?
Zdobyć... Co my tu musimy zdobyć?
Ja, Imperium mogło się jednak szarpnąć na coś odpowiedniejszego.
Jesteście takie silne? No i co? Co my mamy tutaj zrobić? Aha, blaster burzący. Mhm. A że to takie zabawki. Proszę, proszę. No to to ja rozumiem. Narzędzia zbieracze można upuszczać, naciskając B. Przytrzymaj B, aby otworzyć menu narzędzi zbieraczy i w dowolnej chwili wyposażyć się w nowe. No i fajnie. Teraz rozumiem. O, proszę, tu muzyczka jakaś gra, oni się tu pobawili, ale...
Uwaga! Jesteśmy atakowani! To są Ewoki?
O, wy ty niedobre wy.
Powinni nam byli załatwić kamuflaż!
Oho! <laughs> Ci latający.
Ignorować!
Oni byli the best.
To małe!
Buduj, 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 buduj. Drewniany młot, drewniany młot, dawaj. La la la.
Nie, but i o to chodziło, pięknie. O. I szybka jest drabinka i... I lecimy dalej. <laughs> Nie no, ten etap jest the best. O, tu trzeba coś z łukiem. Łuki, łuki. Hehe. O, ale nie mogę zniszczyć tutaj tego namiotu. Dobra, lecimy dalej. Gdzieś musimy chyba wejść na górę. Dobra, tutaj jest takie... <laughs> Okej. Nie no, to, to jest świetne. Naprawdę to jest świetne. To jest chyba najlepszy etap z całej sagi, nie? No i co? Znajdź drogę przez las. No szukam tej drogi. Szukam tej drogi. Tu chyba coś... To my nie możemy tu nic zrobić. On coś próbuje. Ewidentnie ta zębatka jest tutaj do czegoś potrzebna. O. No i dobra, coś się udało. Aha. No to wy mi to mówcie, że to takie rzeczy są, a nie... Ja tu kombinuję. O, proszę, co my tu mamy? Coś nowego, jakiś schemat. Wyrzutnia sieci. To fajnie, ale... Co my będziemy robić z tą wyrzutnią sieci? Aha. Oj, chyba coś nam się zbugowało. Co? I dzięki temu możemy się tu wspinać, tak? Fajnie. Super. Ona będzie nam tu jeszcze potrzebna. Aha, upuść. Blaster burzący, podejrzewam, czy to nie to? Nie, no też nie. No ale my mamy gdzieś tam iść, tak? Dopóki tego nie zniszczymy, to my tu nie wyjdziemy. Czekaj, tutaj siatka jest. I...
Hmm. Nie, no dobra, coś jest... Coś jest nie tak. Czy może wszystko jest w porządku, tylko mi się coś... Gdzieś... O. No, nie pakuniaj, nie pakuniaj mnie tu. Aha. Okej. Czyli tu można było przejść. Nie, to nie, to nie. Okej. Ten burzący, jakby my tylko tak tu z tej strony spróbowali, też nic. To jak ja mam to? Hmm. A! No dobra. I wszystko w temacie. Pierdzielone podpaliły, my już nie wejdziemy. A nie, wejść wejdziemy, tylko musimy nową wyrzutnię sieci zrobić. Dobra. O, a tutaj co? Nowy schemat. Lotnia! O, będziemy latać ewokiem, ale faza. Podoba mi się. Lotnia. La, la, la. Mamy lotnię, ale fajnie. Szybuj. O, i łuki może przejść teraz. Hmm? Uwolnij schwytane ewoki. Nie masz się. A T S T, uwolnij schwytane ewoki, zniszcz A T S T. Dobra. Aha, to oni tutaj. Pięknie, pięknie, no. Fachowa robota. O. <laughs> Fachowa robota. Dobra, trzeba lecieć dalej. Oho, teraz na linię. <laughs> Zawył jak Tarzan, dobre, dobre. No proszę, to teraz się pobawimy.
Zbliża się wroga krocząca. Ktoś siedzi w maszynach!
Mhm. Dziękujemy.
Chyba się udało, tak!
O, udało się.
Och, kocham cię.
Wiem.
Stać! Ani kroku!
<laughs>
Chewie, złaź tutaj! Albo czekaj! Mam pomysł.
No i to mi się podoba.
To rebeliant, który nam się poddał.
Świetnie, komandorze. Hmm? Odejdź. Imperator cię oczekiwał.
Czekajcie, bo mi się chyba coś przestawiło. Tak, hercem. Już to widzę. Odświeżanie od razu.
Czuję w tobie konflikt.
O, Vaderem teraz.
Odrzuć nienawiść, ojcze.
Dla mnie już za późno, synu. Imperator pokaże ci prawdziwą naturę mocy. Teraz on jest twoim mistrzem.
<laughs>
Witaj, Lordzie Vaderze.
Z drogi chcę rozmawiać z imperatorem.
Przykro mi, imperator powiedział, że tylko Skywalkerom wolno wchodzić do sali tronowej. Nie wiem, co to za jedni, ale pewnie gdzieś się tutaj kręcą.
Mhm. Dobra, dół, prawo, góra, dół. No i pięknie. Nie wiem, co to za jedni, ale gdzieś się kręcą.
Hmm, zapomniałem, że wzmocniliśmy tutaj ochronę. Kolejny taki panel. Gdzie się podział ten drugi żołnierz?
Co to było?
Ja pierdzielę, dobra, kolejne. Góra, góra, dół, lewo. Dziękujemy. Cześć, pacholenta.
Rozumiesz już zapewne, że twój ojciec nigdy nie porzuci ciemnej strony. Tak samo będzie z tobą.
Nieprawda.
To ja pozwoliłem sojuszowi odkryć, gdzie znajduje się generator pola. Jest bezpieczny przed waszą żałosną zbieraniną.
Wszystkie grupy na współrzędne ataku. To pułapka!
Poznajcie siłę ognia tej w pełni uzbrojonej i aktywnej stacji bojowej. Strzelać bez rozkazu, komandorze.
O, nie strasz, nie strasz, bo się... Ojej. <laughs> A jednak.
O, to ciągle działa.
Dobrze. Wyczuwam twój gniew. Uderz we mnie z całą siłą nienawiści, a twoja podróż na ciemną stronę dobiegnie wreszcie końca. Wykorzystaj tę agresję, chłopcze.
<laughs> Jaki runda pierwsza. Dobry jest.
No i musimy się bić z Vaderem. Dobrze. Mówisz, masz.
Pozwól nienawiści się opanować.
Nie zdobyłeś się wcześniej, żeby mnie zniszczyć. I nie wierzę, że zrobisz to teraz.
Nie doceniasz potęgi ciemnej strony mocy.
Hmm. Może i tak.
A, tak.
I dziada, i zabij. <laughs> A ten tylko siedzi, patrzy i się śmieje. Imperator w dupę palec.
Czuję w tobie dobro. Czuję konflikt.
Nie ma żadnego konfliktu.
Jak na dłoni. <laughs> A, tak. Tak.
Ja ci pokażę konflikta.
Poddaj się ciemnej stronie. Tylko tak ocalisz przyjaciół. Ocalisz swoją siostrę. Tak, twe własne myśli cię zdradziły. Wyjdź z ciemności i dołącz do ciemnej strony.
O.
Teraz cię mam.
Nie masz, nie kłam. I go dziada tam. Nie ma skrupułów. Dobra, udało się. To wygląda, że... A nie, to jednak walka będzie troszeczkę dłużej.
Bliźniaczka, jeśli nie przyjmiesz ciemności, może ona to zrobi.
Nigdy!
Dobrze. A teraz wypełnij przeznaczenie i zajmij miejsce swego ojca u mojego boku.
Nie przejdę na ciemną stronę. Jestem Jedi. Jak mój ojciec przede mną.
Dobrze więc, Jedi.
<laughs> Proszę, i ochronił syna. Mhm. I proszę, teraz z Palpatinem.
Więcej się nie spodziewałem po żałosnych Skywalkerach.
To koniec!
Dobrze, dobrze.
Przegrałeś!
A.
<laughs> Jeszcze zobaczymy. Dość! Jestem zmęczony tą zuchwałością. Straże, zniszczyć zdradziecki służę.
No i co? Palpatine? Aha, to my się z nim będziemy tylko i wyłącznie w ten sposób bić, widzę. Będzie na nas tylko strażę nasyłał, czy... No chyba tak to będzie wyglądać. Ale mi zrobili. No skakanki to nieładnie. No dobra, imperator, dawaj. Znowu prądem? Znowu. I znowu kogoś na nas naśle. A nie, chyba sam w końcu wyskoczy. Jeśli tak, to nareszcie.
Dość już tej krnąbrności. To wasz koniec.
E?
Wasze mierne zdolności są niczym wobec potęgi ciemnej strony.
No, może i tak.
Luke, pomóż mi zdjąć tę maskę. Powiedz siostrze, że miałeś rację.
Muszę cię ocalić.
Już to zrobiłeś, Luke.
To teraz ten droid z maską Vadera będzie jeździł. To...
Pole wyłączone! Atakować główny reaktor Gwiazdy Śmierci!
Już lecimy.
Atakirem! Wow, no trochę tam ciasno, nie? Się zaklinowali. Pięknie, moi drodzy. O, proszę, jakie fajerwerki.
Luka na pewno tam nie było, jak wybuchła.
Nie było. Czuję to.
Dobra. Rozumiem. Nie będę się wcinał.
Nie, to zupełnie nie tak. Jest moim bratem.
No i proszę, imprezka. Niestety muzyczki nie słyszymy. Ze względu na prawa autorskie, moi drodzy. No i finito, moi drodzy. I mamy zakończoną kolejną część filmu, czyli Jedi. Jest świetnie. Jest świetnie, moi drodzy. Kolejną częścią filmu tu już będziemy zaczynali zupełnie nową trylogię. E, tak, zupełnie nową trylogię. A mianowicie będziemy zaczynali od części filmu Przebudzenie Mocy. Tak więc to już czeka nas w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem. A jeżeli tylko ten wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam do subskrypcji. Moi drodzy, dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi bardzo pomoże w rozwoju kanału. Tak więc, moi drodzy, żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło i na razie, hej!